Kiedy osiągniesz wiek 80 lat, 5 poniższych rzeczy stanie się niezależnie od tego, czy tego chcesz, czy nie, oznaki starzenia się. Jeśli zbliżasz się do 80 roku życia lub już go osiągnąłeś, prawdopodobnie zauważyłeś, że życie nie toczy się tak samo jak w wieku 70 lat. Istnieje 5 konkretnych zmian, które dotykają wszystkich w tym wieku i mam na myśli wszystkich, niezależnie od tego, czy są na nie przygotowani, czy nie. Nie są to schorzenia ani problemy, które należy rozwiązać, ale uniwersalne zmiany, których doświadcza każda osoba po przekroczeniu tego wieku. Niektóre z tych zmian mogą cię martwić, inne mogą cię zaskoczyć, ale piąta z nich jest w rzeczywistości najbardziej wyzwalającą rzeczą, jaka może spotkać człowieka. Jeśli nie wiesz, co cię czeka, możesz przegapić niesamowite możliwości, jakie niosą ze sobą te zmiany. Witaj w poradniku życiowym dla osób starszych. Jestem tu, aby pomóc Ci przejść przez ten etap życia z mądrością, przygotowaniem i pewnością siebie. Dzisiaj opowiem o 5 nieuniknionych zmianach, które zachodzą po 80. Zmianach, o których nikt nie mówi otwarcie, ale których doświadcza każdy. Nie są to przerażające problemy zdrowotne ani pogorszenie stanu zdrowia, którego należy się obawiać. Są to naturalne zmiany życiowe, które jeśli dobrze je zrozumiesz, mogą znacznie poprawić jakość Twojego życia. W ciągu kilku następnych minut dowiesz się, jakie dokładnie zmiany zachodzą w Twojej energii i wzorcach snu, jak naturalnie ewoluuje Twoje życie społeczne, dlaczego całkowicie zmienia się Twój stosunek do czasu, co dzieje się z Twoją pamięcią i procesami myślowymi oraz jaka jest najbardziej zaskakująca zmiana ta, która może być najlepszą rzeczą w osiągnięciu wieku 80 lat. Napisz w komentarzu poniżej i daj mi znać, zbliżasz się już do 80 roku życia, czy oglądasz ten film dla kogoś, kogo kochasz. Twoja perspektywa pomaga całej naszej społeczności uczyć się razem. Oto, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Zrozumienie tych zmian z wyprzedzeniem jest jak posiadanie mapy drogowej do najbardziej potencjalnie satysfakcjonującej dekady Twojego życia. Ta piąta zmiana, o której wspomniałem, całkowicie zmieni Twoje podejście do starzenia się. Zacznijmy od pierwszej. Energia fizyczna i wzorce snu ulegają całkowitej przemianie. Pierwszą rzeczą, która dzieje się po 80 roku życia, jest fundamentalna zmiana energii i wzorców snu. Nie przypomina to niczego, czego doświadczyłeś wcześniej. Nie chodzi o uczucie zmęczenia. Chodzi o to, że twoje ciało funkcjonuje w zupełnie innym rytmie, a większość ludzi walczy z tym, zamiast nauczyć się z tym współpracować. Oto, co się faktycznie dzieje. Twój rytm dobowy, który przez dziesięciolecia był twoim wewnętrznym zegarem, zaczyna się przesuwać wcześniej. Twoje ciało naturalnie chce spać około godziny 20 lub godzina 21 i budzić się około godziny 5 lub godzina 6 rano. Szczyt energii występuje rano i wczesnym popołudniem, a około godziny 14 następuje znaczny spadek. Jest on znacznie bardziej wyraźny niż w młodszym wieku. Nie jest to zmęczenie. To nowy, optymalny harmonogram twojego organizmu.
Zmienia się również struktura snu. Spędzasz więcej czasu w fazach snu płytkiego, a mniej w fazach snu głębokiego, co oznacza, że możesz częściej budzić się w nocy. Ale oto kluczowa informacja. Jest to normalne i niekoniecznie oznacza słabą jakość snu, jeśli odpowiednio dostosujesz swoje oczekiwania i nawyki. Pozwólcie, że opowiem wam o Lucille, 82-letniej emerytowanej nauczycielce. Przez pierwsze 2 lata po ukończeniu 80 lat była sfrustrowana i zmartwiona, ponieważ nie mogła już pozostawać na nogach po 21 i budziła się o 5:30 rano. Myślała, że coś jest z nią nie tak. Jej lekarz wyjaśnił jej, że jest to całkowicie normalne i zamiast z tym walczyć, Lucille przeprojektowała cały swój dzień zgodnie z nowym, naturalnym rytmem. Teraz Lucille wykonuje swoje najważniejsze czynności, czytanie korespondencji, lekkie ćwiczenia rano, kiedy ma najwięcej energii. Na wczesne popołudnie planuje spotkania towarzyskie, około godziny 14 bez wyrzutów sumienia robi sobie 20-minutową przerwę i nauczyła się akceptować wczesne kładzenie się spać. Rezultat? Czuje się bardziej energiczna i spełniona niż przez ostatnie lata. Oto 3 praktyczne strategie, które pomogą Ci dostosować się do nowych wzorców energetycznych. Po pierwsze, określ swoje osobiste szczyty energii poprzez proste, tygodniowe ćwiczenie polegające na śledzeniu. Zwróć uwagę, kiedy czujesz się najbardziej czujny, a kiedy naturalnie odczuwasz zmęczenie. Po drugie, zmień swoje codzienne priorytety, aby dopasować je do tych szczytów. Najbardziej wymagające zadania wykonuj, gdy masz najwięcej energii. Po trzecie, STW zamknięte RZ spójną rutynę snu, która uwzględnia nową naturalną porę snu, w tym przyciemnianie świateł na godzinę przed snem i unikanie ekranów. Najważniejsza zmiana w sposobie myślenia jest taka, twoje ciało nie jest zepsute ani nie podupada. Działa po prostu wydajniej. Na tym etapie życia, kiedy przestaniesz walczyć ze swoim naturalnym rytmem i zaczniesz go optymalizować, odkryjesz, że masz bardziej produktywne i satysfakcjonujące dni niż wtedy, gdy próbowałeś utrzymać stary harmonogram. Czy zauważyłeś, że wraz z wiekiem zmieniają się twoje wzorce energetyczne? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Pomaga to wszystkim członkom naszej społeczności zrozumieć, że nie są sami w tej transformacji, ale zmiany energetyczne to dopiero początek. Druga rzecz, która dzieje się w wieku 80 lat, ma wpływ na coś jeszcze bardziej fundamentalnego i może cię zaskoczyć, jak pozytywna może być ta zmiana. Po drugie, twoje kręgi społeczne w naturalny sposób ewoluują w nieoczekiwany sposób. Drugą nieuniknioną zmianą w wieku 80 lat jest transformacja twojego świata społecznego. Nie chodzi tu tylko o utratę bliskich osób, choć jest to część tego procesu. Chodzi o całkowitą ewolucję w sposobie nawiązywania kontaktów z innymi i znaczeniu tych kontaktów dla ciebie.
W wieku 80 lat zauważysz, że niektóre przyjaźnie w naturalny sposób zanikają, podczas gdy inne stają się głębsze i bardziej znaczące niż kiedykolwiek wcześniej. Dzieje się tak z kilku powodów. Twoje priorytety zmieniają się w kierunku bardziej autentycznych relacji. Masz mniejszą tolerancję dla powierzchownych relacji i pociągają cię ludzie, którzy dzielą z tobą obecny etap życia, a nie tylko historię. Być może mniej interesują cię duże spotkania towarzyskie, a bardziej intymne rozmowy. Przyjaciel, z którym lubiłeś chodzić na zakupy, może nie rozumieć twojego nowego tempa życia, podczas gdy ktoś, kogo wcześniej ledwo znałeś, może stać się niezwykle ważny, ponieważ naprawdę rozumie, w jakim miejscu się teraz znajdujesz. Ta ewolucja społeczna ma ważny cel. Twoja energia emocjonalna staje się cenniejsza, a mózg w naturalny sposób kieruje cię ku relacjom, które zapewniają prawdziwe wsparcie, zrozumienie i radość. Nie jest to izolacja społeczna, ale optymalizacja społeczna. Rozważ historię Eugena, który w wieku 81 lat był początkowo zmartwiony, gdy jego długoletnia grupa pokerowa stopniowo się rozpadła. Niektórzy członkowie mieli problemy zdrowotne, inni przeprowadzili się, aby być bliżej rodziny, a dynamika po prostu nie była już taka sama. Eugen czuł, że traci swoją tożsamość społeczną, ale wtedy wydarzyło się coś interesującego. Eugen zaczął pracować jako wolontariusz w lokalnej bibliotece w ramach programu alfabetyzacji, gdzie spotkał innych wolontariuszy w wieku 70 i 80 lat. Te nowe przyjaźnie opierały się na wspólnym celu, a nie wspólnej historii. Eugen odkrył, że rozmowy z nowymi przyjaciółmi były bardziej znaczące, wspierające i dodawały mu energii niż wiele z jego poprzednich interakcji społecznych. Eugen zauważył również, że w tym czasie pogłębiły się jego relacje z dorosłymi dziećmi. Ponieważ stał się bardziej selektywny w kwestii swojej energii społecznej, zainwestował więcej w relacje, które naprawdę miały znaczenie, a jego rodzina to zauważyła i zareagowała pozytywnie. Oto jak skutecznie przejść przez tę ewolucję społeczną. Po pierwsze, pozwól sobie na naturalne zanikanie niektórych relacji bez poczucia winy. Nie każda przyjaźń musi trwać wiecznie i jest to zdrowe. Po drugie, aktywnie poszukuj nowych kontaktów z osobami, które są na podobnym etapie życia lub podzielają twoje obecne zainteresowania i wartości. Po trzecie, pogłębiaj relacje, które dodają ci energii, bardziej świadomie poświęcając czas na wartościowe rozmowy. Czwarta strategia ma kluczowe znaczenie. Nie próbuj utrzymywać takiego samego tempa życia towarzyskiego, jakie miałeś w wieku 60 lub 70 lat. Jakość staje się znacznie ważniejsza niż ilość. Znacząca dwugodzinna rozmowa z jedną osobą może być bardziej satysfakcjonująca niż cały dzień powierzchownych spotkań towarzyskich. Co najważniejsze, zdaj sobie sprawę, że to społeczne udoskonalenie nie polega na tym, aby stać się aspołecznym lub rezygnować z nowych relacji. Wiele osób w wieku 80 lat twierdzi, że ich przyjaźnie stały się bardziej szczere, wspierające i satysfakcjonujące emocjonalnie niż kiedykolwiek wcześniej.
Nie tracisz swojego świata społecznego. Ulepszasz go. Jakie zmiany zauważyłeś w swoich przyjaźniach i relacjach społecznych? Czy są relacje, które stały się dla ciebie ważniejsze, lub nowe znajomości, które cię zaskoczyły? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej. Ta ewolucja społeczna łączy się bezpośrednio z trzecią poważną zmianą, która wpływa na coś jeszcze bardziej fundamentalnego – cały twój stosunek do czasu. Po trzecie, twój stosunek do czasu i priorytetów ulega rewolucyjnej zmianie. Trzecia rzecz, która dzieje się w wieku 80 lat, jest prawdopodobnie najbardziej znacząca. Twój stosunek do czasu całkowicie się zmienia, a wraz z nim cały system priorytetów zostaje wywrócony do góry nogami w najlepszy możliwy sposób. W wieku 80 lat doświadczasz tego, co psychologowie nazywają zmianą perspektywy czasowej. Dni mogą wydawać się krótsze, ponieważ masz mniejszą wytrzymałość fizyczną, ale paradoksalnie stajesz się znacznie bardziej selektywny w kwestii tego, jak spędzasz każdą chwilę. Nie chodzi o to, że kończy się czas. Chodzi o to, że w końcu rozumiesz, do czego właściwie służy czas. Zauważysz, że mniej przejmujesz się tym, co myślą inni, a bardziej tym, co przynosi ci prawdziwą satysfakcję. Oczekiwania społeczne, które kiedyś wydawały się ważne, dbanie o pozory, utrzymywanie pewnych standardów tylko dla pozoru, zadowalanie ludzi, którzy tak naprawdę nie mają dla ciebie znaczenia, zaczynają wydawać się zupełnie nieistotne. Ta zmiana przynosi niesamowite wyzwolenie. Zaczynasz odmawiać rzeczy, które wyczerpują twoją energię i zgadzać się na rzeczy, które karmią twoją duszę. Często po raz pierwszy w dorosłym życiu strach przed przegapieniem czegoś zostaje zastąpiony radością świadomego wyboru. Pozwólcie, że podzielę się historią Ruby, która w wieku 83 lat podjęła decyzję, która zaszokowała całą jej rodzinę. Ruby przez 40 lat była aktywną członkinią swojego kościoła, zasiadając w komitetach, organizując wydarzenia i wypełniając obowiązki społeczne, które stały się dla niej bardziej męczące niż satysfakcjonujące. Zdała sobie sprawę, że większość swojej ograniczonej energii poświęcała na działania, które były dla niej bardziej obowiązkiem niż radością. W związku z tym Ruby podjęła radykalną zmianę. Zrezygnowała ze wszystkich stanowisk w komitetach i zamiast tego zaczęła spędzać niedzielne poranki w swoim ogrodzie, który zawsze był jej prawdziwą pasją, ale na który nigdy nie miała wystarczająco dużo czasu. Zaczęła pracować jako wolontariuszka w ogrodzie społecznościowym jeden dzień w tygodniu, gdzie mogła dzielić się swoją wiedzą z młodszymi ogrodnikami i pracować rękami w ziemi. Jej rodzina początkowo martwiła się, że się poddaje lub izoluje. Ruby twierdziła jednak, że czuje się bardziej energiczna i zmotywowana niż od lat. Przestała poświęcać czas na obowiązki i zaczęła inwestować go w to, co naprawdę było dla niej ważne. Ta zmiana perspektywy czasowej ma ogromny wpływ na podejmowanie decyzji. W wieku 80 lat bardziej prawdopodobne jest, że będziesz podejmować decyzje w oparciu o osobiste spełnienie, a nie oczekiwania zewnętrzne.
Możesz podjąć hobby, które zawsze chciałeś wypróbować, zakończyć relacje, które już ci nie służą, lub podjąć decyzje dotyczące warunków życia, które przedkładają twój komfort nad konwencję. Praktyczny wpływ jest znaczący. Stajesz się znacznie lepszy w rozróżnianiu tego, co jest naprawdę ważne, od tego, co tylko wydaje się pilne. Rozwijasz to, co naukowcy nazywają skrystalizowaną mądrością, umiejętność dostrzegania tego, co naprawdę ma znaczenie w każdej sytuacji, pomimo powierzchownych obaw. Oto jak pozytywnie podejść do tej transformacji czasu. Po pierwsze, przeprowadź audyt czasu swojego typowego tygodnia. Zidentyfikuj czynności, które dodają ci energii, w przeciwieństwie do tych, które cię wyczerpują, i poszukaj wzorców. Po drugie, ćwicz odmawianie prośbom, które nie są zgodne z twoimi prawdziwymi priorytetami i nie czuj się z tego powodu winny. Po trzecie, poświęcaj więcej czasu na czynności, które dają ci głęboką satysfakcję, nawet jeśli nie są one produktywne w tradycyjnym rozumieniu. Po czwarte, wykorzystaj tę nową perspektywę czasu, aby przeprowadzić ważne rozmowy i doświadczyć rzeczy, które odkładałeś na później. W wieku 80 lat masz zarówno mądrość, aby wiedzieć, co jest ważne, jak i swobodę, aby działać zgodnie z tym przekonaniem. Najpiękniejszym aspektem tej zmiany jest to, że często prowadzi ona do bardziej autentycznego i satysfakcjonującego życia, niż wielu ludzi kiedykolwiek doświadczyło. Kiedy przestajesz żyć zgodnie z harmonogramem innych i zaczynasz szanować swój własny, wszystko staje się bardziej świadome i znaczące. Z jakich czynności lub obowiązków zrezygnowałeś wraz z wiekiem? Jakie nowe priorytety pojawiły się, które cię zaskoczyły? Daj nam znać w komentarzach. Ta zmiana priorytetów przygotowuje grunt pod czwartą zmianę, która wpływa na twój umysł w sposób, który może cię zaskoczyć. I nie jest to coś, czego większość ludzi oczekuje od pamięci w wieku 80 lat. Po czwarte, pamięć i procesy umysłowe ulegają fascynującym i adaptacyjnym zmianom. Czwarta zmiana, która następuje w wieku 80 lat, dotyczy pamięci i procesów myślowych. Nie jest to jednak zwykły spadek sprawności, którego obawia się większość ludzi. Zamiast tego mózg przechodzi wyrafinowaną reorganizację, która zamienia pewne zdolności na inne, a ta zamiana może być lepsza, niż myślisz. Tak, pamięć krótkotrwała staje się mniej niezawodna. Możesz wejść do pokoju i zapomnieć, po co przyszedłeś, lub mieć trudności z przypomnieniem sobie imienia, które właśnie zostało wymienione. Ale oto, co jest fascynujące. Podczas gdy mózg staje się mniej wydajny w tymczasowym przechowywaniu nowych informacji, często staje się znacznie lepszy w dostępie do długotrwałych wspomnień i łączeniu ich w znaczący sposób. W wieku 80 lat wiele osób twierdzi, że wspomnienia sprzed dziesięcioleci stają się niezwykle żywe i szczegółowe. Co ważniejsze, mózg staje się lepszy w dostrzeganiu wzorców i powiązań między doświadczeniami.
Dlatego osoby starsze często doskonale radzą sobie z podejmowaniem decyzji opartych na mądrości, nawet jeśli ich szybkość przetwarzania informacji spada. Mózg zasadniczo przechodzi z trybu szybkiego przetwarzania informacji do trybu zaawansowanego rozpoznawania wzorców i syntezy mądrości. Szybkie przywoływanie wspomnień zamienia się na głęboki wgląd, a szybkie uczenie się na dogłębne zrozumienie. Szczególnie interesujące są zmiany w podejmowaniu decyzji. Chociaż przetwarzanie nowych informacji może zajmować więcej czasu, często podejmujesz lepsze decyzje, ponieważ czerpiesz z ogromnej bazy danych doświadczeń życiowych i potrafisz szybko rozróżnić to, co naprawdę ważne, od tego, co jest tylko szumem informacyjnym. Rozważmy przypadek Carltona, obecnie 84-letniego emerytowanego inżyniera. Carlton był początkowo sfrustrowany, gdy zdał sobie sprawę, że nie jest już w stanie szybko zapamiętywać specyfikacji technicznych tak jak kiedyś. Odkrył jednak coś niezwykłego. Kiedy jego dorosły syn konsultował się z nim w sprawie złożonych problemów zawodowych, Carlton niemal natychmiast dostrzegał rozwiązania, które umykały młodszym, bardziej technicznie zaawansowanym kolegom. Mózg Carltona nie był już zoptymalizowany do zapamiętywania nowych danych, ale stał się niezwykle wyrafinowany w rozpoznawaniu wzorców i łączeniu pozornie niepowiązanych pojęć. Jego dziesięciolecia doświadczenia stworzyły ścieżki neuronowe, które pozwoliły na wgląd, którego nie mogła zapewnić sama szybkość przetwarzania. Carlton nauczył się pracować z nowymi mocnymi stronami swoich zdolności poznawczych. Zaczął prowadzić mały notatnik, w którym zapisywał ważne informacje z życia codziennego, uwalniając swoją energię umysłową do głębszego myślenia. Był teraz w tym lepszy niż kiedykolwiek. Dołączył do społecznej rady doradczej, gdzie jego umiejętności rozpoznawania wzorców były nieocenione przy podejmowaniu długoterminowych decyzji planistycznych. Oto 4 strategie optymalizacji zdolności poznawczych w wieku 80 lat. Po pierwsze, zewnętrznie przechowuj rutynowe informacje. Korzystaj z kalendarzy, list i notatek do zapisywania codziennych szczegółów, aby twoja energia umysłowa mogła skupić się na bardziej złożonym myśleniu. Po drugie, angażuj się w działania, które wykorzystują twoje umiejętności rozpoznawania wzorców, mocne strony, gry strategiczne, mentoring młodszych osób lub rozwiązywanie złożonych problemów, które czerpią korzyści z doświadczenia życiowego. Po trzecie, utrzymuj wyzwania poznawcze poprzez naukę opartą na istniejącej bazie wiedzy, zamiast próbować opanować zupełnie nieznane umiejętności. Po czwarte, uznaj, że twój styl myślenia uległ zmianie, a nie pogorszeniu. Jesteś teraz zoptymalizowany pod kątem mądrości, a nie szybkości. Najważniejszą zmianą w sposobie myślenia jest zrozumienie, że starzenie się funkcji poznawczych nie polega wyłącznie na utracie. Twój 80-letni mózg jest wyspecjalizowany inaczej niż mózg 30-latka. Pod wieloma względami jest on lepiej przystosowany do podejmowania decyzji i formułowania spostrzeżeń, które mają największe znaczenie na tym etapie życia.
Być może nie pamiętasz, gdzie położyłeś okulary do czytania, ale potrafisz natychmiast rozpoznać, kiedy ktoś udziela ci złej rady, przejrzeć skomplikowane sytuacje społeczne i dostrzec, co naprawdę się dzieje, oraz podejmować decyzje uwzględniające subtelności, które umknęłyby szybszym, ale mniej doświadczonym umysłom. Jak zmieniło się twoje myślenie lub pamięć wraz z wiekiem? Czy zauważyłeś pojawienie się nowych mocnych stron, nawet jeśli inne umiejętności uległy zmianie? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Ta ewolucja poznawcza doskonale przygotowuje cię do piątej i najbardziej zaskakującej zmiany, która może być największym darem osiągnięcia wieku 80 lat. Piąta, doświadczasz nieoczekiwanego i głębokiego poczucia wolności i autentyczności. Piąta rzecz, która dzieje się w wieku 80 lat, jest najbardziej zaskakująca i dla wielu osób najwspanialsza. Doświadczasz poziomu osobistej wolności i autentyczności, którego być może nigdy wcześniej nie czułeś w całym swoim życiu. Nie chodzi tylko o to, że mniej przejmujesz się tym, co myślą inni. Chodzi o to, że w końcu stajesz się tym, kim naprawdę jesteś. W wieku 80 lat wiele zewnętrznych presji, które kształtowały twoje wcześniejsze decyzje, po prostu znika. Nie próbujesz już budować kariery, imponować współpracownikom ani spełniać społecznych oczekiwań dotyczących sukcesu. Twoje dzieci są dorosłe, twoje główne obowiązki życiowe są w dużej mierze wypełnione i nagle, być może po raz pierwszy, masz pozwolenie, aby żyć zgodnie z własnymi wartościami i pragnieniami. Ta wolność przejawia się w niezwykły sposób. Możesz zacząć wyrażać opinie, które przez lata trzymałeś w tajemnicy, realizować zainteresowania, które inni zawsze uważali za niepraktyczne, lub dokonywać wyborów, które przedkładają twoje szczęście nad konwencję. Strach przed oceną, który kiedyś wpływał na tak wiele decyzji, staje się prawie nieistotny. Szczególnie piękne w tej zmianie jest to, że nie chodzi o to, aby stać się samolubnym lub nieczułym. Chodzi raczej o to, aby stać się prawdziwym sobą, co często sprawia, że stajesz się bardziej interesujący, szczery i wartościowy dla otaczających cię osób. Paradoks jest uderzający. Jednocześnie twoje możliwości fizyczne mogą być bardziej ograniczone. Twoja emocjonalna i duchowa wolność znacznie się poszerza. W końcu możesz przestać odgrywać rolę, której oczekiwali od ciebie inni i zacząć żyć jako osoba, którą naprawdę jesteś. Pozwól, że opowiem ci o Constance, która w wieku 82 lat podjęła decyzję, która doskonale ilustruje tę przemianę. Constance spędziła całe swoje dorosłe życie jako osoba, którą wszyscy uważali za odpowiednią żonę pastorę, konserwatywna w ubiorze, ostrożna w wypowiedziach, zawsze przedkładająca potrzeby innych nad swoje. Stłumiła swoją miłość do sztuki i kreatywności, aby dopasować się do roli, której oczekiwali od niej wszyscy. W wieku 82 lat Constance postanowiła, że ma już dość bycia właściwą.
Zaczęła nosić kolorowe ubrania, które wyrażały jej osobowość, zajęła się malowaniem odważnych abstrakcyjnych obrazów i zaczęła mówić to, co myśli, w sposób, który zaska wszystkich, którzy ją znali. Zamiast stać się trudną lub nieprzyjemną osobą, Constance stała się bardziej żywiołowa i interesująca niż kiedykolwiek wcześniej. Jej rodzina była początkowo zaskoczona zmianami, ale szybko zdała sobie sprawę, że ta bardziej autentyczna wersja Constance była w rzeczywistości bardziej zabawna. Jej wnuki szczególnie pokochały tę babcię, która malowała szalone obrazy i mówiła im dokładnie, co myśli o wszystkim. Constance w końcu pozwoliła sobie być sobą. Ta autentyczność przynosi nieoczekiwane korzyści. Wiele osób w wieku 80 lat twierdzi, że ich relacje uległy poprawie, ponieważ w końcu są szczere w kwestii tego, kim są i czego chcą. Mniej energii tracą na udawanie, a więcej mogą zainwestować w prawdziwe relacje. Wolność rozciąga się również na wybory dotyczące stylu życia. Możesz zdecydować się mieszkać w miejscu, które sprawia ci radość, a nie w miejscu, które jest rozsądne. Możesz realizować hobby, które sprawia ci radość, a nie takie, które wydaje się odpowiednie dla twojego wieku. Możesz organizować swoje dni wokół tego, co dodaje ci energii, a nie tego, czego się od ciebie oczekuje. Nie oznacza to, że stajesz się lekkomyślny lub nieczuły. Oznacza to, że w końcu masz mądrość, aby odróżnić obowiązki, które mają znaczenie, od tych, które nie mają znaczenia, opinie innych, które zasługują na uwagę, od tych, które nie zasługują. Oto jak świadomie cieszyć się tą wolnością. Po pierwsze, zidentyfikuj obszary, w których żyłeś zgodnie z oczekiwaniami innych, a nie własnymi wartościami. Po drugie, daj sobie wyraźne pozwolenie na dokonywanie wyborów w oparciu o to, co przynosi ci prawdziwą satysfakcję. Po trzecie, eksperymentuj z wyrażaniem swoich autentycznych opinii i zainteresowań. Możesz być zaskoczony, jak pozytywnie zareagują na to ludzie. Po czwarte, wykorzystaj tę wolność jako okazję do rozwoju i odkrywania. Czego zawsze chciałeś spróbować, ale czułeś, że nie możesz lub nie powinieneś? Teraz może być idealny moment. Najbardziej niezwykłym aspektem tej zmiany jest to, że wiele osób twierdzi, że w wieku 80 lat czuje się bardziej sobą niż kiedykolwiek wcześniej. Wszystkie role i oczekiwania, które kiedyś były dla ciebie obowiązkowe, stają się opcjonalne i możesz wybrać, które z nich nadal ci służą, a które jesteś gotowy porzucić. Czy doświadczyłeś tego poczucia rosnącej autentyczności i wolności wraz z wiekiem? Jakie aspekty siebie udało ci się wyrazić w pełni? Z jakich oczekiwań zrezygnowałeś? Podziel się swoją historią w komentarzach. Twoje doświadczenie może zainspirować kogoś innego do zaakceptowania własnej autentyczności. Ta wolność i autentyczność stanowią kulminację wszystkich innych zmian, zmian energii, które uczą cię priorytetowego traktowania ewolucji społecznej skupionej na znaczących relacjach, nowego stosunku do czasu, który podkreśla to, co ważne, oraz zmian poznawczych, które przynoszą mądrość.
Razem tworzą one możliwość, aby ten etap życia był nie tylko możliwy do ogarnięcia, ale także naprawdę satysfakcjonujący. Zrozumienie tych pięciu zmian zmienia całkowicie podejście do osiągnięcia wieku 80 lat. Zamiast obawiać się tego kamienia milowego, możesz przygotować się na niego jako czas głębokiej ewolucji osobistej i nieoczekiwanych możliwości. Twoje wzorce energetyczne uczą cię efektywności i celowości. Twoja ewolucja społeczna prowadzi cię do bardziej znaczących relacji. Twoje nowe podejście do czasu pozwala ci zrozumieć, co naprawdę ma znaczenie. Zmiany poznawcze zamieniają szybkość na mądrość i wnikliwość, a rosnąca autentyczność pozwala w końcu stać się w pełni sobą. Kiedy postrzegasz te zmiany jako naturalne dostosowania, a nie straty, możesz z nimi współpracować, zamiast z nimi walczyć. Osoby w wieku 80 lat, które akceptują swoje nowe rytmy energetyczne, pielęgnują głębsze relacje, świadomie przedkładają mądrość nad szybkość i żyją autentycznie, często zgłaszają wyższy poziom zadowolenia z życia niż ten, którego doświadczały przez ostatnie dziesięciolecia. Nie chodzi tu o akceptację upadku. Chodzi o uznanie ewolucji. Twoja 80-letnia wersja nie jest gorszą wersją młodszego siebie. Jest to wersja wyspecjalizowana, zoptymalizowana pod kątem innych, ale równie cennych umiejętności i doświadczeń. Największa transformacja wynika z uświadomienia sobie, że każda z tych zmian, właściwie zrozumiana i zaakceptowana, przyczynia się do życia, które może być bardziej świadome, autentyczne i satysfakcjonujące niż jakakolwiek poprzednia dekada. Która z tych pięciu zmian zaskoczyła cię najbardziej? A jeśli już ich doświadczasz, która z nich była dla ciebie najbardziej pozytywna? Chętnie poznam twoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenie pomaga całej naszej społeczności zrozumieć, co naprawdę może zaoferować ten etap życia. Jeśli ten film pomógł Ci zmienić perspektywę na temat osiągnięcia wieku 80 lat, podziel się nim z kimś, kto może skorzystać z tej wiedzy. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału Life Advice for Older People. Tworzymy społeczność, w której każdy etap życia jest ceniony i celebrowany.